Siema, tu Wahacz. 5 rzeczy związanych z jazdą kabrioletem zwróciło moją uwagę po tygodniu testu i prawie 1000 km zrobionych Mazdą MX-5. Nigdy wcześniej tak długiego kontaktu z autem bez dachu nie miałem, więc śmiało mogę mówić o wrażeniach kabrioletowego żółtodzioba. Przechodząc do rzeczy, pierwsza kwestia związana jest ze słoneczną pogodą, która wbrew pozorom wcale nie jest taka idealna do jazdy bez dachu. Mój test nie przypadł na jakieś ogromne upały, zazwyczaj jeździłem przy temperaturze w okolicach 20-25 stopni, ale wciąż gdy słońce wychodziło zza chmur, to dosyć szybko zaczynało mi ono dokuczać, zwłaszcza gdy nie zmieniałem kierunku jazdy i tylko jedna strona głowy i szyi była przypiekana, a druga była w cieniu. Zatem na przyszłość wiedziałbym, aby zainwestować w jakieś nakrycie głowy, a przynajmniej krem z filtrem. W każdym razie słońce w cabrio jest moim zdaniem fajne jakoś o jego zachodzie, gdy tworzy fajny klimat, a w ciągu dnia wolałem, jak robiło się pochmurno. Po drugie, kabriolet i czerpanie przyjemności z jazdy nim wcale nie muszą wymagać wysokiej temperatury na zewnątrz. MX-5 jeździłem zazwyczaj, gdy było ciepło, ale zdarzył się okres z ochłodzeniem, gdzie komputer pokładowy samochodu pokazywał jakieś 16-17 stopni, było też już po zachodzie słońca i faktycznie nie są to idealne warunki, aby podróżować w koszulce z krótkim rękawem, ale po założeniu jakiejś wcale nie przesadnie grubej bluzy było już ok. To znaczy czułem, że nie ma upału, ale wiatr mi nie przeszkadzał, bo przy podniesionych bocznych szybach nie było z tym dramatu i bardziej zwracałem uwagę, że nad głową nie mam dachu, niż na to, że jest trochę chłodniej. Ewentualnie jakaś opaska do zakrycia uszu może się wtedy przydać, no i też nie jeździłem w jakiś naprawdę wietrzny dzień, bo to mogłoby zmienić wrażenia. W każdym razie po teście MX-5 uważam, że kabriolet nadaje się na więcej dni w roku w polskim klimacie niż myślałem wcześniej. Trzecia kwestia to limit prędkości, do której przyjemnie jeździ się kabrioletem. Jak dla mnie wynosi on przy wspominanej ciepłej pogodzie okolice 110 km na godzinę. Wraz ze wzrostem prędkości dosyć wyraźnie zwiększa się cała otoczka, powiedzmy akustyczno-wiatrowa związana z jazdą bez dachu, robi się głośniej, czuje się zawirowanie powietrza. O ile, tak jak mówiłem, dramatu nie ma, to długoterminowo jazda na drogach szybkiego ruchu może być uciążliwa. Ja przez kilka dni testu sprawdzałem co i jak i nawet wtedy jeździłem bez dachu, ale jakbym miał kabriolet na co dzień i ekscytacja by mi już zeszła, to na ekspresówkach dach bym rozkładał. Z drugiej strony, gdyby tylko warunki pozwoliły, to możliwie często jechałbym z tym dachem złożonym i jak sądzę, to przez cały okres posiadania kabrioletu by się nie zmieniło. Jazda bez dachu jest bowiem ogromną frajdą i zupełnie zmienia wrażenia i potrzebna jest dopiero dłuższa trasa, aby odczuć ten stopień i to jest moje czwarte spostrzeżenie. To znaczy, gdy jechałem na Mazury, skąd pochodzi większość ujęć na tym filmie, to gdy już zaszło słońce i uznałem, że czas zamknąć dach, to duża część uroku jazdy MX-5 uleciała, chociaż ten model sam w sobie jest przecież ponadprzeciętnie ciekawy, jeśli chodzi o właściwości jezdne. Niemniej jednak bez dachu nad głową jego charakter jeszcze ewoluuje w pozytywnym kierunku i o ile przed testem myślałem, że na jakieś krótkie trasy albo aby się pokręcić po mieście nie będę składał dachu, bo to w sumie bez sensu, tak już użytkując MX-5 szybko zmieniłem zdanie.
Wiąże się to też po części z piątym i ostatnim punktem na mojej liście i jest on związany z faktem, że dach w pokazywanej Maździe MX-5 był ręcznie składany. Wcześniej miałem tylko styczność z regulacją elektryczną poprzez wciśnięcie przycisku. Przyznam, że zdecydowanie preferuję manualne operowanie dachem. Jest ono bowiem wciąż bezproblemowe, a zarazem szybsze niż w przypadku naciskania przycisku i czekania, aż komputer zrobi resztę, co też chociażby ze względów bezpieczeństwa nie może mieć aż takiego tempa. W MX-5 dzięki tej szybkości i też świadomości, że po prostu ja za wszystko odpowiadam i nie muszę się powiedzmy prosić komputera, miałem jakby większą motywację do częstszego składania i rozkładania dachu, mniej postrzegałem to jako trwającą zbyt długo operację. I to wszystkie moje główne spostrzeżenia związane z użytkowaniem samochodu bez dachu po pierwszym, takim prawdziwym jak dla mnie pod kątem przejechanego dystansu, kontakcie z kabrioletem. Jeśli ten film się podobał, zachęcam do dania mu łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!